Najlepsze sprawdzone coinsy, bardzo dużo form płatności na każdą platformę do FIFA czternaście, piętnaście oraz szesnaście. Zapraszam do fifashop kropka p l.
Dawno, dawno temu Dawid postanowił się skontaktować z panem Kwaśniewskim w sprawie ułożenia FUT draftu.
Dzień dobry, czy można z panem Kwaśniewskim? A, przy telefonie. Ja mam do pana taką sprawę, bo chciałem się z panem umówić na spotkanie, bo mam do pana pewien interes i wydaje mi się, że może się panu spodobać ten pomysł. Okej, dzisiaj? To super, w takim razie do zobaczenia. Dobry wieczór, panie Kwaśniewski.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
No nie ma sprawy.
I tutaj taki malutki upominek ode mnie na zachętę, jako że mam do pana bardzo ważną sprawę.
O, bardzo dziękuję. O, a co my tu mamy?
Proszę. Wiem, że, że bardzo pan lubi.
Mmm, przezroczyste, płynne.
Dlatego tutaj taki malutki upominek ode mnie.
Mmm, cóż to za smakołyk.
Więc może przejdźmy do sedna.
Mhm, słucham, słucham.
Jako że mam już dość duży kanał na YouTubie z Fifą, a pan jest naprawdę bardzo mądrym politykiem, chciałbym, aby pan wybrał mój następny FUT draft, w którym rozegram po prostu następny turniej.
Tak, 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 tak. A, dziękuję, dziękuję. FUT draft?
Co pan o tym sądzi?
Okej, w sumie nie ma sprawy. Ale na początku może zabierzmy się za to cudeńko, to może być naprawdę pyszna sprawa, a potem naprawdę o wiele lepiej mi się myśli. Dlatego najpierw może skosztujmy, cóż to mi tutaj przyniosłeś. W takim razie zdrówko, młody. Oby ci dużo kartoty posypało w tym FUT drafcie.
W takim razie zdrowie.
Ach, ale suszyło, młody, <laughs> hehehe. Dziękuję ci za ten prezencik, naprawdę bardzo pyszniutki trunek.
Tak wracając do sprawy, w której tutaj e, przybyłem, chciałem pana prosić o wybór mojego FUT draftu. Ma pan jakiś pomysł, jak mógłby pan to zrobić?
Młody, powiem ci tak, zawsze jak była jakaś ciężka decyzja do podjęcia, to siadaliśmy do stołu z kolegą, opróżnialiśmy taką buteleczkę i po prostu sobie kręciliśmy.
Czyli sugeruje pan, że wszystkie ważne decyzje państwowe podejmował pan przy pomocy jednej zwykłej, pustej butelki po wódce?
Dokładnie tak jak mówisz, przyjacielu.
No to jest naprawdę bardzo szalony pomysł, ale w sumie podoba mi się to, dlatego zabieram się za następny FUT draft.
Powodzenia w takim razie.
Moi drodzy, musicie coś wiedzieć. Filmik, który widzieliście wcześniej, nie ma na celu obrazić pana Kwaśniewskiego, było to zrobione bardziej w celach humorystycznych, a że po prostu jeden z widzów, a dokładnie Kamil, za co bardzo mu dziękuję, wysłał mi fajne, e, fajną, fajną aplikację, to stwierdziłem, że zrobię to właśnie z taką cutscenką, którą widzieliście wcześniej. Wydaje mi się, że wyszło naprawdę bardzo ciekawie. I pamiętajcie o tym, że jeśli chcielibyście więcej tego typu materiałów właśnie z takimi cutscenkami, zmiażdżcie licznik łapek w górę pod tym odcinkiem, pod ostatnim właśnie z cutscenką było ponad dziesięć tysięcy. To jest naprawdę bardzo fajna opcja gdzieś po dwóch, trzech miesiącach, ale dziesięć tysięcy to i tak jest rekordowa liczba na moim kanale, także moi drodzy, możemy zacząć ten FUT draft i w sumie teraz w ruch wchodzi taka aplikacja jak Spin the Bottle, e, którą pewnie teraz widzicie, no teraz jeszcze nie widzicie, widzicie ją teraz. E, to jest bardzo fajna aplikacja, no pewnie to będzie coś w stylu Koło Fortuny, ale z takim małym, fajnym, em, takim udogodnieniem właśnie w postaci butelki ze Smirnoffa, którą widzieliście w tej cutscence. Kręcę po raz pierwszy i formacja, którą wybierzemy, będzie to najprawdopodobniej formacja numer dwa, czyli cztery pięć jeden. No nie za bardzo lubię tę formację, ale chyba to jest lepsza formacja niż pięć dwa jeden dwa i tak dalej, ale no kurde, z dwóch najgorszych trafiłem akurat tą, tą lepszą. Okej, mamy tutaj kapitanów, nie mam tutaj żadnego zawodnika Team of the Year, jest Ronaldo, jest Neymar, jest De Bruyne, Sturridge, Inform oraz Guardado. Także kręcimy po raz kolejny. Czekajcie, może wyłączę ten dźwięk. Okej, pozbyliśmy się dźwięku i zawodnika, którego wybierzemy tutaj, jest zawodnik numer trzy i jest to Neymar, bardzo fajny zawodnik, jakby nie było szkoda, że to jest jego zwykła karta, a nie na przykład Team of the Year albo jakaś karta Inform, ale i tak bardzo ładna. Okej, butelka już się kręci i teraz mamy tutaj Hernandeza, jest Dybala, jest Mandzukic, Bacca oraz Cavani. No ciężko będzie zrobić zgranie, bo nie ma tutaj żadnego zawodnika z Ligi Hiszpańskiej ani żadnego Brazylijczyka, ale e, zaraz zobaczymy, będzie to zawod-, najprawdopodobniej zawodnik numer trzy. Stój, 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 stój. I to będzie na pewno no, zawodnik numer trzy, czyli Dybala. E, bardzo fajny traf. Prawa pomoc, buteleczka już się kręci i teraz mamy Turana, jest Mata, jest Shaqiri, Bellarabi oraz Mahrez. Hmm. Ciężki wybór. Jak miałbym wybrać, to chyba poszedłbym w Turana. Chociaż teraz nie jestem prawdę mówiąc pewien. I to jest numer pięć. Numer pięć to jest Juan Mata. Okej, pierwszy z trzech środkowych pomocników mamy tutaj Rakiticia, no i on tutaj najbardziej pasował, także numer cztery byłby całkiem spoko. I numer pięć tak samo dobrze, więc teraz będzie to numer, no niestety, chociaż kręci się na tą piątkę, no i będzie to jedynka. Jest to Biglia, ale będziemy mieli tutaj strong linka właśnie z, z Dybalą. Drugi ze środkowych pomocników mamy tutaj Verrattiego, jest Guarin, Pastore, Thiago oraz Pjanic. Tutaj widzicie, jak butelka się kręci właśnie w tym momencie i będzie to numerek, jeszcze ciężko mi stwierdzić, ale chyba będzie to numer jeden. Numer jeden jest to Marco Verratti, zawodnik Paris Saint-Germain. Mamy tu pięciu pomocników, jest Henderson, Nainggolan, Gerrard, Thiago oraz Pastore. No i teraz prawdę mówiąc, kogo bym chciał trafić? No chyba Thiago z Bayernu, jako że dałby nam tu zgranie na, na właśnie Juanie Macie, bo póki co jest chłopak niestety bez żadnego zgrania. I jest to numer dwa i jest to Nainggolan. Przechodzimy na obronę i mamy tutaj Asueko to, jest Enrique, jest Kolaśnicz, Kolarow oraz Gaja. No chyba Gaja tutaj najbardziej pasował i w sumie to jest chyba najlepsza karta z tych pięciu zawodników. I będzie to numer trzy, chociaż zatrzyma się na dwójce, prawdę mówiąc teraz nie jestem pewien, jest na pograniczu, ale chyba większość jest na trójce i to jest Kolaśnicz, no nie. Pierwszy środkowy obrońcy, no patrzcie, tutaj jeszcze nie było ani jednego zawodnika Team of the Year, bardzo słaby FUT Draft mi się tutaj układa, jest Bruma, Langkamp, Evans, Aziz oraz Gonzalez. Kręcimy i mamy tutaj kogo?
Chyba będzie to jedynka, z tego co widzę, jak to szybko leci. Jedynka to jest Bruma, no i patrzcie, to jest każdy zawodnik z innej parafii. W ogóle my tutaj zgrania nie zrobimy. No karty to nam naprawdę dobiera niesamowite teraz. Wow, naprawdę, patrzcie. Same non-rery. No mam nadzieję, że na ławce rezerwowych będą jacyś ciekawi zawodnicy, bo póki co to wygląda tak no bardzo słabo. I numer cztery trafia do naszego składu, jest to Stones, zawodnik Evertonu. Okej, mamy prawych obrońców, jest tutaj Danilo, Maicon, Srna, Zabaleta oraz Demarcos. Najbardziej wszystkich chciałem Demarcosa, jako że jest to Hiszpan i będzie miał zgranie z Matą, ale chyba z braku laku też mógłby być Zabaleta. Jest to numer pięć, czyli jest to Demarcos, tak jak też chciałem. Bramkarz i mam tutaj Boruca, Mondonda, Sorrentino, Carasso oraz Enjema. No kto już by tutaj pasował najbardziej? E, prawdę mówiąc, ciężko cokolwiek stwierdzić, bo tutaj każdy zawodnik jest z innej parafii, ciężko to jakkolwiek połączyć. I Sorrentino jest to numer trzy, zawodnik włoski. To będzie bardzo, bardzo ciężki FUT Draft, na pewno. Smirnow się ponownie kręci, mam tutaj Neuera, jest Courtois, Loris, Buffon oraz Handanowicz. Także kogo byśmy tu chcieli trafić? No chciałbym na pewno chyba Neuera, chociaż mimo tego, że nie dał to nam jakiegokolwiek zgrania, chociaż Loris tak samo, Handanowicz też całkiem spoko, jest numer dwa, czyli Courtois. Wow. Kolejny zawodnik z ławki rezerwowych, tym razem mamy obrońców, jest Fonte Inform, Umiti, Umtiti Inform, Arribas Inform, jest Contrao zwykły oraz Ferreira. I trafiamy tutaj zawodnika jakiego? Najprawdopodobniej będzie to jedynka z tego co widzę, jak to się przemieszcza i będzie to tak. Fonte Inform, czyli bardzo fajnie w sumie, uda nam się przynajmniej jakieś zgranie zrobić na tych zawodnikach. Mamy kolejnych obrońców, ponownie nam pokazał się tutaj Gaja, no więc chyba najbardziej chciałbym trafić właśnie jego kartę Inform albo Maxwella, który dałby nam zgranie na Neymarze, ale zobaczymy, kto nam tutaj przyjdzie. I jest to numer cztery, czyli, cztery, czyli Rodriguez. Wow. Okej, następni zawodnicy, tym razem pomoc. Mam tutaj Goreckę, Mejera, Trashorasa, Dabo oraz Tolisso. Zawodnik Olympiku Lyon i to będzie numer cztery najprawdopodobniej, czyli Dabo, środkowy pomocnik z Francji i dokładnie tak też się stało. Ach, tym razem srebrzaki. No patrzcie, to jest bardzo słaby FUT Draft, jakby nie było, bo mimo tego, że mamy bardzo słaby skład, to nie dobrało nam jeszcze ani jednego zawodnika Toty, albo w ogóle jakiegoś ciekawego informa, prawdę mówiąc jest numer jeden i numer jeden jest to Hiszpan, Gonzalez. Okej, mamy tutaj Di Maria, jest Gervinho, jest Candreva, Immobile oraz Caicedo, Caicedo, jakoś tak. Chyba najbardziej Di Maria bym tutaj, Di Maria bym chciał, jako że jest to Argentyńczyk, dałby nam tutaj zgranie fajne na, na Dybali i jest to numer pięć, czyli dokładnie tak jak chciałem, chociaż stój, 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 stój. Czwórka, naprawdę, patrzcie jakie pogranicze. No co za podłe chamstwo, nie? W końcu mamy jakiegoś zawodnika Team of the Year, jest to Luka Modric, jest też Kevin De Bruyne, Srna, Rodriguez oraz Buffon. Także kogo byśmy tu chcieli trafić? No chyba najbardziej Modricia oczywiście, jest to numer dwa. Ale co to będzie? No tak widzę, że najprawdopodobniej będzie to piątka albo jedynka i to raczej ze wskazaniem bardziej na, na jedynkę. Jest to Kevin De Bruyne, środkowy ofensywny pomocnik. Bardzo fajne statystyki, no i w sumie spoko, bo jako jedyny chyba da nam to jakiekolwiek zgranie na, Na macie. Okej, tym razem mamy Di Maria Man of the Match z, z P S G. No bardzo fajnie byłoby trafić właśnie jego, tą kartę, czyli numer dwa. Zatrzymaj się, proszę cię, buteleczko na dwójce, leć, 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 jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek, jeszcze, jeszcze, jeszcze i będzie to jedynka. Na pewno będzie to Guarin. Ostatnich czterech zawodników mam tutaj Griezmanna, Pirlo, Filipe Luis oraz Va-, Va-, Vargo, prawy obrońca z Holandii. No chyba Gaja po raz kolejny, po raz trzeci się pojawia, no w końcu mogłoby dobrać tego Gaja, leć, leć, jeszcze kawałeczek i teraz będzie chyba Gaja najprawdopodobniej. Czemu mi się tu pojawiają powiadomienie ze Snapchata? Jest to numer jeden, dokładnie tak jak chciałem, jest to Gaja, lewy obrońca z Walencji. Jakby nie było, to znowu mamy bardzo słaby wybór, jest Montoya, Sal, Feghouli, Hendrix oraz Toprak. No teraz to akurat nie są karty na pewno na pierwszy skład i będzie to czwóreczka. Czwóreczka jest to Hendrix, zawodnik P S V. Okej, kolejnych pięciu zawodników. No bardzo dawno nie miałem tak słabego FUT draftu. Imbula, jest Vormer, Mauricio, Buffarini oraz Bo, Bo, Botius, Botius, zawodnik F C Basel, Holender, lewoskrzydłowy, bardzo szybki, jak to, jak to skrzydłowi Holendrzy mają. I piątka jest to Imbula, Francuz z F C Porto. I takim oto sposobem ostatnia karta i znowu bardzo słaby wybór. Bosingwa, nawet nie wiedziałem, że on jeszcze gra w ogóle. Jest też Erdogan, lewoskrzydłowy z Turcji, jest Cedric Dżadża Dżedże, Coquelin, no ten Erdogan bardzo by mi się przydał, ale w składzie tureckim Fantasy Collection jest to numer cztery, Dżadża Dżedże, zawodnik Olimpiku Marsylia. I oto to jest mój skład gotowy, ja to się postaram poukładać w jakikolwiek sposób fajny. No i oczywiście widzimy się za chwilę w gotowym składzie. No udało mi się wyciągnąć z tego składu coś takiego, osiemdziesiąt dwa overalla, osiemdziesiąt zgrania, prawdę mówiąc. No przy tym jakbym ustawił Matę oraz De Bruyna i tego De Marcosa na tej tutaj prawej stronie, to wychodzi mi dokładnie tyle samo zgrania, więc chyba wolę mieć taki skład, czyli tego Nainggolana oraz Gervinho na skrzydle, no bo jest o wiele, wiele szybszy od Juana Maty i w sumie najwyżej później wpuszczać Kevina De Bruyne w miejsce tego tutaj srebrnego Hiszpana. No i w sumie możemy przejść do wyboru trenera, także ja sobie zakręcę po raz kolejny, no i chyba najbardziej by nam się przydał tutaj kto? Allegri? Chyba Allegri by najbardziej nam pasował do tego składu, więc numer pięć. Ja bym tutaj bardzo chciał piątkę, ale będzie to najprawdopodobniej numer cztery. Będzie to na pewno numer cztery, jest to Ligue jeden. Aj, słabiutko. Także moi drodzy, oto i podsumowanie tego FUT draftu. Najlepszym napastnikiem jest Neymar, później najlepszym pomocnikiem jest Kevin De Bruyne i najlepszym e, bramkarzem, obrońcą jest e, Courtois. siedemdziesiąt osiem ocena napastników, osiemdziesiąt dwa ocena pomocników, o, siedemdziesiąt dziewięć ocena obrońców, osiemdziesiąt zgrania, osiemdziesiąt dwa ocena składu, sto sześćdziesiąt dwa ocena zespołu. W sumie bardzo fajnie to wyszło, ale i tak, kurde, naprawdę bardzo słaby FUT drafcik. Zaledwie jeden toty się przewinął przez te wszystkie wybory, więc możemy przejść do pierwszego spotkania, no i mam nadzieję, że chociaż przez pierwszą rundę uda mi się przejść. Dobra, i teraz się okaże, czy uda nam się przedrzeć przez pierwszą rundę. Wow.
Houston, we have a problem.
To na pewno nie będzie bardzo łatwe spotkanie. Mamy tutaj Toty Messiego, właśnie teraz nam się pokazał Toty Ronaldo, Inform Neymara. Kurde, to będzie niesamowicie ciężkie spotkanie. Spróbuję to dośrodkować pole karne, może ktoś to tam zgra w jakikolwiek sposób dośrodkowanie. Kevin De Bruyne spróbuj to zgrać, dokładnie tak. E, I przewróć się, kurde, myślałem, że to będzie uderzenie. A i było uderzenie, myślałem, że się przewróci i będzie rzut karny, ale jednak będzie jeszcze rzut rożny. Zagraj na Angela Di Marię. Ależ on ma skład masakra. Di Maria, co zrobi? Dośrodkowanie pole karne i uderzenie i przegrywam jeden do zera już w piętnastej, piętnastej minucie. Nainggolan ładnie wychodzi z pozycji, Nainggolan uderzenie i to jest jeden do jednego, trzydziesta dziewiąta minuta. Ładna klepka dwóch belgijskich środkowych pomocników. No i właśnie takim sposobem udaje nam się wyrównać z tak świetnym składem mojego przeciwnika. Okej, bardzo ładnie. Aj, gdyby ta piłka była troszkę mocniejsza, to może z tego byłaby kolejna sytuacja sam na sam. Super. Dybala teraz do środka na De Bruyne i uderzenie, nie ma uderzenia, chociaż był strzał, ale po rykoszecie. Piłka wyszła na rzut rożny, ale jeszcze mam zakończenie shit. No, statystyki są jednoznaczne, no ale z takim składem, z takim zgraniem moim to jest bardzo ciężko naprawdę rozgrywać ten mecz z takim składem mojego przeciwnika. Dlatego mam jeszcze bardzo fajną podróbę herbu Manchester United, jak sami widzicie. Okej, widzę, mój przeciwnik leci full offense. Wcześniej wpuścił Reusa oraz Arribasa, teraz do tego dołożył jeszcze, jeszcze Griezmanna do składu, a zdjął środkowego pomocnika, także naprawdę chyba mój przeciwnik nie chce przegrać tego spotkania. Cristiano odebrać mu piłkę dokładnie tak w ostatniej chwili, mam nadzieję, że... No patrzcie, co się stało, że ta piłka się utrzyma przy jego nodze, wybić to jak najdalej, no nie wierzę. Jak to się stało, że ta piłka utrzyma się przy jego nodze, skoro mu odebrałem tą piłkę? No ja nie wierzę, nie? Naprawdę nacisnął chyba z pięćset tysięcy razy wybicie, po czym gościu zdążył sobie wstać i jeszcze uderzyć, kurde, z półobrotu w bramkę. No, niesamowite. Okej, bardzo ładna kontra leci z tego wszystkiego, come on, Gervinho. Jest o wiele szybszy, ale patrzcie, jakiego zawodnicy szybko wracają. Gervinho do środka, to pole karne, jest tu Dybala z główki i nie ma uderzenia na bramkę. Nie wiem, czemu nożyce. Czemu nie uderzył tego tradycyjnie z główki? Okej, długa piłka na Dybala, come on, stary, come on, masz o wiele więcej pace'a od nich wszystkich. Dybala. Ładnie. Ładnie, Dybala, Dybala technicznie i tak jest dwa do dwóch. To jest ładny, kurde, to jest niesamowity napastnik. Bardzo dobrze się gra tą kartą zawodnika napastnika Juventusu Turyn, dwa do dwóch, osiemdziesiąta pierwsza minuta. Cóż za akcja tego argentyńskiego napastnika, wow. Dobra, teraz żeby nie stracić bramki, żeby doprowadzić do dogrywki, come on, wybić to. Dybala, come on technicznie i tak jest trzy do trzech, no cóż za comeback w wykonaniu, w moim wykonaniu, w wykonaniu moich zawodników. Dziewięćdziesiąta minuta, udaje nam się doprowadzić do remisu. No i żebyśmy teraz nie stracili bramki na cztery do trzech, bo kurde ta obrona to gra żałośnie.
In the deep end, I think I'm sinking, and I've been suffocating, struggling just to breathe. And I feel like I've been trying to get Away forever now. I'm just trying to run away and go wherever now. Uh, cause I don't hear you, you in my rear view. Catch the exhaust about my vehicle.
Nie no, ja wysiadam, nie? Ja wysiadam i ja pierdzielę, jak można, no nie wiem, mieć tyle szczęścia.
Feel like I've been waiting for this day forever now. And that wherever you may be, I hope you never found.
No moja obrona to kurde, nie wiem, oni są tak statyczni, że to jest jakaś masakra. No przegrywamy w pierwszej rundzie FUT draftu, no po dziwnej walce, no kurde, nie wiem, czy oddał więcej strzałów jak to, co poszło w bramkę. No i takim oto sposobem odpadamy z tego FUT draftu. W pierwszej rundzie no wyszło, wydawało mi się, że no nie wiem, no skład mieliśmy bardzo słaby, prawdę mówiąc, zwłaszcza obronę. Obrona była żałosna, nie licząc tego Gai oczywiście, bo nim się grało w sumie na bardzo ładnie, ale Fonte, ten Stones oraz ten prawy obrońca z Marsylii to kurde coś, coś niesamowitego. Okej, kolejna paczka, mam tu Greniera. Bardzo ładnie, naprawdę świetna karta z Olimpiku Lyon i prawdę mówiąc super, bo mam tu jeszcze kilka innych paczek za poprzedni FUT draft, który już rozgrywałem troszkę wcześniej, wczoraj wieczorem a dokładnie. Więc otworzymy sobie wszystkie naraz, mamy Griezmanna i w środku jest środkowy pomocnik De Jong. Okej, przedostatnia paczuszka, Aguero na niej. Zobaczymy, co będzie w środku i mamy tutaj kogo? Ofensywny pomocnik Canales. I to jest ostatnia, największa paczka, Leo Messi na niej, no może w środku będzie coś ciekawego i jest to środkowy obrońca, oh my god, Danilo. W najlepszej paczce trafiamy oto takie cuda, jest Danilo, pięćdziesiąt trzy tempa, Brazylijczyk, e, osiemdziesiąt cztery obrony, siedemdziesiąt jeden fizyki, bardzo słaba fizyka jak na środkowego obrońcę, Manuel, jest też Vieira, jest Kone oraz jest Frei, środkowy pomocnik ze Szwajcarii. Także moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. No niestety mieliśmy za słaby skład troszkę, żeby poradzić sobie z drużyną mojego przeciwnika, bo praktycznie no sami widzieliście, co szło w bramkę, to była kurde bramka. No Courtois myślałem, że jednak e, da radę coś tam obronić, ale jednak wszystko w bramkę kończyło się praktycznie bramką. Także niestety kończymy ten FUT draft odpadając w pierwszej rundzie. Także wie, jeśli chcielibyście więcej tego typu FUT draftów z cutscenkami, czy może jakimiś u-, różnymi udziwnieniami, dajcie łapkę w górę pod tym odcinkiem, napiszcie, jeśli macie jakieś ciekawe pomysły co do następnych FUT draftów. Oczywiście widzimy się pod następnym materiałem i zapraszam was na wszystkie moje portale społecznościowe. E, linki macie na dole, tam jest warto, warto mnie za-, zaobserwować, bo w sumie jestem bardzo aktywny, dlatego wbijajcie. Do zobaczenia i cześć!